Hej ludzie, Paziu tutaj. Jakiś czas temu na jednym z serwisów poświęconym grom wideo pojawiła się informacja, że w GTA 6 pojawią się Parady Równości. Oczywiście nie było tam jakiegoś większego dowodu na to. Dla mnie osobiście to była próba wyłudzenia klików, do tego jeszcze próba dokopania tym prawicowym graczom i ogólnie wykazanie, jak to progresywność zdobywa coraz wyższe marki, bo bądźmy szczerzy, GTA 6 sprzeda się na pniu i pobije pewnie parę rekordów. I to wszystko byłoby fajne, bo prawicowi gracze trochę się wkurzyli, mając na uwadze to, że wiemy, że w Rockstarze były szkolenia dotyczące wrażliwości i postępowości, a do tego w 2023 roku GTA zostało ocenzurowane z tych ostrzejszych dowcipów dotyczących ludzi alfabetu, więc ogólnie ci prawicowi gracze no troszeczkę tak podeszli z rezerwą, ale zaraz potem zaczęły się pojawiać memy. Memy mówiące o tym, co zrobię, jak zobaczę Paradę Równości w GTA 6. Niektórzy mówili o czołgach, niektórzy mówili o pewnych kodach, niektórzy mówili o helikopterach, hydrach i różnych innych sposobach. Ja osobiście uważam, że Parady Równości byśmy nie zobaczyli w GTA 6, ale po tym, że się zrobi taki spory dymek, to zobaczymy. Jak tylko wyjdzie GTA 6 na peceta. Jestem pewien, że jeden z modów, które powstanie na GTA 6 na pececie, to będzie właśnie Parada Równości. Dzięki, panie Pismaku. Dzięki panu. Powstaną filmiki na YouTubie w stylu co zrobić z feministką w Red Deadzie 2. Gdzie ta feministka kończyła na masę różnych niezbyt miłych sposobów. Czy jestem przeciwko temu? Nie. Ja bym poszedł o krok do przodu. Dajcie mi Harley'owców, dajcie mi ludzi w kapturach, dajcie mi, nie wiem, jakieś tam, wymyślcie sobie jakieś Lives Matter, nie wiem, Tea Party Lives Matter. Dajcie mi wszystkich. Ja chcę ich wszystkich, że tak powiem, spróbować nakłonić do snu, tak jak mogłem nakłonić tą grupkę ludzi w pierwszym GTA. Bo jak byłem małym dzieciakiem i ogrywałem demo GTA 1, to parokrotnie, to jedną z pierwszych rzeczy, jakie robiłem, to robiłem mocny power slide na grupce pomarańczowo-żółtych ludzi. Ja nie wiem, czy to było buddyści, Hare Krishna, harcerze, skauci, grupka przyjezdnych z północno-zachodniej Europy, nie mam pojęcia. Ale wiem tylko, że to było bardzo satysfakcjonujące. Strasznie, ale to strasznie miałem radochę z tego, że mogłem sobie przy pomocy nich zostawić czerwoną farbę. To było strasznie satysfakcjonujące. Dlatego dajcie mi coś takiego w GTA 6. Ja wyznaję zasadę, że powinniśmy się śmiać ze wszystkiego. Raczej moje pokolenie powinno mieć takie podejście. Szczególnie w Polsce, gdzie no, u nas humor to często był dosadny, mało subtelny. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie filmy z lat 90. i z początku 2000, gdzie jednym z pierwszych filmów, na którym byłem, to było Szczęśliwego Nowego Jorku. I Jezu, te dwa szczęścia jako dzieciak pamiętałem mocno. Pewnie wiecie, o które chodzi. No i potem polskie filmy nawet dla dzieci to też były tak subtelne jak młot udarowy. I potem przyszedł YouTube, 4chan, Sadistic, parę innych stron. Ogólnie mój humor jest dość czarny. I się śmieję ze wszystkiego. Najbardziej sam siebie, bo jak dla mnie to jest podstawa. Jeżeli się nie potrafisz śmiać sam siebie, no to po pierwsze nie będziesz mógł ludzi rozbawić, po drugie nie będziesz mógł zrozumieć drugiego człowieka. Bo nawet dzisiaj rozmawiałem, że ludzie w sobie widzą najwięcej wad. Ale przez to, że widzicie w sobie najwięcej wad, to musicie się nauczyć z nimi żyć, bo nie wszystkie wady poprawicie. Ej, prawa ręka się zawsze jakoś tak wywija przy temacie. Ale i dlatego uważam, że trzeba się z nimi nauczyć żyć. A jeden ze sposobów, żeby się nauczyć żyć ze swoimi wadami, to jest właśnie je wyśmiać. I potem starać się je zrozumieć. Potem starać się je naprawić, jeżeli się da. Dlatego bardzo lubię dowcip w stylu South Parka, gdzie śmiejemy się ze wszystkich. No prawie wszystkich, bo jest pewna bardzo odłam pokojowej religii na świecie, który, że tak powiem, lubi się rozbroić, jeżeli ktoś zrobi z nich dowcip. Co jest strasznie irytujące, no. Bo ja się śmieję z Polish joke'ów, jak słyszę gdzieś w programie, tak samo jak się śmieję z durnych Amerykańców, z amerykańskich naukowców, czy z Niemców, czy z Czechów, ruskich, ze wszystkich. Ale to nie oznacza, że każdemu chcę wklepać, czy to nie oznacza, że się czuję lepszy od tych ludzi. Po prostu uważam, że trzeba się śmiać ze wszystkich. W ogóle chciałbym, żeby właśnie wszystkie możliwe ugrupowania znalazły swoją parodię w tym GTA. Chciałbym na przykład misję z parodią Elona Muska. Boże, wyobraźcie sobie parodię Elona Muska. Wyobraźcie sobie gościa, z którym jeździcie po mieście, robicie... On wam mówi, żebyście robili cool shit, robi sobie selfie na Twittera, żeby pokazać, że to on robił, a pod koniec, jak już mu mówicie, że wy to wszystko robicie, macie dosyć, kończycie misję i lecicie, to on powie, dobra, dobra stary, dobra. Tutaj ja mówię jako Elon Musk. Dobra, słuchaj, ja zrobię coś szalonego i ty tego nie zrobisz. I go przyczepiamy w kombinezonie kosmicznym do rakiety, bo on jest pewny, że ta rakieta wyląduje. I nagle okazuje się, że ta rakieta wybucha. Oczywiście, to jest, słuchajcie, ja to wymyśliłem w ciągu 5 sekund, ale taka misja powinna się pojawić. Rozumiecie? No, powinna. I ktoś mi powie, ale Maciek, no to no jakbyś miał takie ugrupowania, to ludzie by sobie robili z tego taką podkładkę pod to, co mogliby zrobić w prawdziwym życiu. Mogliby. Ale niestety nigdy nie wiemy, co będzie elementem zapalającym daną osobę. Dla niektórych to może być czołówka z czterech pancernych i psa. Facet usłyszy raz i będzie chciał wyjść na ulicę i robić niewypowiedziane rzeczy. Dla innych to będzie gra, dla innych to będzie książka. Tak jak to było w polującym zbożu. Pewnie pomyliłem tytuł, ale to też wiecie, o co chodzi. Też to nigdy nie powinniśmy bać się sztuki. Oczywiście są książki, które są pisane po to, żeby wywołać tragedię. Jest taka jedna książka, zakazana u nas, napisana przez pewnego malarza, niespełnionego malarza, nie? I takie książki uważam, że powinny być zakazane, bo takie książki nawołują do po prostu niszczenia życia innym ludziom. Ale jeżeli coś jest parodią, jeżeli coś wyśmiewa i szczególnie jeżeli coś wyśmiewa wszystko, to dlaczego mamy to zabronić? Słuchajcie, tak jak wam powiedziałem, dorastałem w latach 90., gdzie Samuela L. Jacksona uwielbiałem, gdzie Michaela Jacksona słuchałem, gdzie masę ludzi, czy to byli ludzie alfabetu, czy mieli inny kolor skóry, czy kompletnie mówili w języku, którego nie potrafiłem zrozumieć. Teoretycznie japońskiego nadal nie potrafię zrozumieć w 70%. Ale to mi nie przeszkadzało nigdy. A teraz, kiedy mamy tą toksyczną tolerancję, tą próbę zrobienia z piwa napoju bezsmakowego, tylko chodzi tu o kulturę, to nie powinniśmy się na to zgadzać. Kultura zawsze kogoś będzie uwiera, zawsze kogoś będzie atakowała, bo nie ma kultury, która nie jest dla kogoś solą w oku. Nie ma kultury, która jest idealna dla wszystkich, bo ludzie wywodzą się z różnych kręgów, ludzie mają różne doświadczenia. Dlatego dla mnie jest bardzo ważna perspektywa różnych ludzi. Dla mnie jest ważna wizja czy doświadczenia, jakie ludzie przekazują poprzez sztukę, bo oni dojrzewali w innym miejscu, w innym czasie. Można powiedzieć w innej czasoprzestrzeni. Ale to nie sprawia, że ja mam cenzurować ich myśli, bo coś mi nie pasuje to, co oni mi powiedzą. Jeżeli zobaczę, nie wiem, jakąś parodię Polaczka w serialu amerykańskim, czy nie, w anime nie widziałem tak często, ale czy to co mam, nie wiem, zadzwonić do Netflixa, że hej, panowie, możecie usunąć mi tą książkę o Polaczkach w tym, w F jak Family? Nie. Po prostu to obejrzę. I tyle. Czasem się nawet zaśmieję z Polish Joke. Dobra, często się śmieję z Polish Joke'ów. Tak samo jak się śmieję z tępych Amerykańców, czy strachliwych Francuzów, z Niemców, ruskich, Szwajcarów, ze wszystkich. Bo po prostu kultura taka jest.
Bo jeżeli będziemy próbować zrobić kulturę, która jest dla wszystkich, to ona będzie dla nikogo. I ludzie będą jeszcze bardziej szli w tą skrajność. Bo skrajność jest jakaś. Sorry, że taki długi wywód, a to się wszystko zaczęło od GTA, ale musiałem to powiedzieć z wątroby i w ogóle jestem pod wrażeniem, że nie prycham, bo naprawdę mówię to na wpół dechu, bo nie mogę oddychać przez nos, mam tak zawalony nos. Więc ogólnie jestem za tym, żeby były parady równości w GTA 6. Czy będą? Nie mam ślepego pojęcia. To znaczy na konsolach, bo na PC, tak jak wam powiedziałem, będą. A co wy o tym sądzicie? I czym dla was jest równość? I czym dla was jest poprawność polityczna i inne rzeczy związane z tym tematem? Piszcie, komentujcie, a ja idę się regenerować. Trzymajcie się. Pa, pa. I dobrego dnia.